Witajcie, drodzy widzowie, w najnowszym odcinku Sofy Sportowej. Goran Ivanisevic, dotychczasowy trener Jeleny Rybakiny, poinformował za pośrednictwem swojego Instagrama, że dobiegł końca ich okres próbny, który miał się zakończyć właśnie po Australian Open i że ich współpraca nie będzie kontynuowana oraz życzy powodzenia Jelenie Rybakinie oraz jej całemu zespołowi. Przyjrzymy się całej tej sytuacji i postaramy się w pewien sposób tutaj uplastycznić to, w jaki sposób moim zdaniem Jelena Rybakina nie wykorzystała swojej wielkiej szansy, jaką było dla niej na pewno współpraca z Goranem Ivanisevicem. Nie zabraknie oczywiście wątków sportowych, gdyż Coco Gauff żegna się z turniejem Australian Open na ćwierćfinale, co jest na pewno pewnego rodzaju niespodzianką, oraz przyjrzymy się planowi gier na jutro, w którym oczywiście widnieje Iga Świątek i ćwierćfinałowy mecz z Emmą Navarro. Oczywiście zachęcam Was serdecznie do subskrypcji naszego kanału, do łapek w górę i dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym głównym temacie odcinka, czyli Jelena Rybakina i jej perturbacje. No właśnie, te jej perturbacje, które rozpoczęły się tak naprawdę przed US Open, kiedy ogłosiła, że Stefano Wukow nie jest już jej trenerem. Jelena Rybakina później wycofała się z turnieju US Open, miała dłuższą przerwę, wróciła później dopiero na WTA Finals, podczas których poinformowała, że Goran Ivanisevic zostaje zatrudniony jako jej nowy szkoleniowiec. Zdawało się, że jest to znakomita informacja dla całego świata kobiecego tenisa. Ja zawsze patrzę na to z szerszej perspektywy. Uważam, że Jelena Rybakina jest zawodniczką z ogromnym potencjałem, którą trzeba troszkę mimo wszystko docisnąć w taki sposób energetyczny. I na pewno Goran Ivanisevic ze swoją charyzmą był bardzo dobrym wyborem, aby właśnie tę cechę również u Rybakiny poprawić. Ja patrzę na to właśnie z takiej perspektywy, że jeżeli lepsza jest Rybakina, ale jeżeli lepsza jest Sabalenka, Gauff, to lepsza jest również Iga Świątek. Sama Polka o tym mówi, że napędza ją rywalizacja z Sabalenką i uważam, że im więcej zawodniczek w dobrej dyspozycji, tym lepiej dla oglądalności, dla całego turu. I tutaj miałem duże nadzieje wobec tej współpracy, ponieważ Goran Ivanisevic to jest niesłychanie utytułowany trener, który przecież zdobył turniej wielkoszlemowy z Marinem Cilicem, z Chorwatem, który oczywiście tylko raz sięgnął po tak duży tytuł i to właśnie pod wodzą Gorana. Oczywiście wieloletni współpracownik również Nowaka Djokovica, także tutaj nie musimy Gorana w żaden sposób przedstawiać. Natomiast te perturbacje Jeleny Rybakiny, która jak widać nie do końca jest w stanie rozdzielić swoje drogi ze Stefano Wukowem, jej byłym szkoleniowcem. Byłym szkoleniowcem, o tym wspominam, ponieważ Stefano Wukow jest wciąż zawieszony jako trener. Wukow miał polecieć do Australii jako współpracownik, członek teamu Jeleny Rybakiny, natomiast dostał zakaz wstępu zarówno do boksu trenerskiego, jak i na korty treningowe. No więc bądźmy szczerzy, po co ci taki trener, który nie może być nawet z tobą na korcie treningowym, nie mówiąc tutaj już o meczu. Oczywiście zaraz sobie wspomnę o tym, jak może się w ogóle w tej całej sytuacji czuć Goran Ivanisevic, który przecież został zatrudniony jako główny trener i nagle Rybakina postanawia włączyć swojego byłego trenera do teamu, który jest zawieszony, który był głównym trenerem Jeleny Rybakiny, co pokazuje już duży konflikt interesów, nie tylko jeżeli chodzi o decyzyjność, ale też przede wszystkim jakość pracy, komfort pracy Gorana Ivanisevicza. Natomiast oczywiście wygląda na to, że po prostu Jelenę Rybakinę łączy coś więcej ze Stefano Wukowem niż tylko i wyłącznie relacje czysto zawodowe, ponieważ no nie wyobrażam sobie, aby w taki sposób Jelena Rybakina działała aż tak bardzo ze skrajności w skrajność, czyli żegnając się najpierw z trenerem kilka dni tak naprawdę przed startem turnieju wielkoszlemowego. Później widzimy obecność Wukowa już podczas pokazówki w Abu Zabi pod koniec grudnia zeszłego roku, kiedy Wukow gdzieś tam z boku w czapce ogląda mecze Rybakiny i później mamy tę informację, że Jelena Rybakina chce przywrócić do swojego teamu Stefano Wukowa, więc tutaj widać ewidentnie, że nie do końca jest w stanie Kazaszka po prostu rozdzielić tych dróg ze swoim byłym szkoleniowcem i wątpię, żeby tu tylko i wyłącznie chodziło o sprawy czysto zawodowe, a kiedy mieszamy często sprawy zawodowe z prywatnymi, to jest tak, że bardzo często nie wychodzi to najlepiej. No i myślę, że Rybakina po prostu traci tutaj ogromną szansę na to, aby wyjść tenisowo na prostą, bo mimo wszystko jest na pewnym zakręcie po ostatnim sezonie, aby wyjść tutaj na prostą też w takim względzie, aby po prostu swój tenis polepszać, ponieważ Goran Ivanisevic, tak jak wspominam, był znakomitym wyborem, przynajmniej na papierze tak się wydawało, natomiast jeżeli zatrudniasz trenera, zatrudniasz taką osobę z tak dużą charyzmą, no i nie oszukujmy się też z tak dużym ego, no to musisz dać mu podpracować, musisz dać mu się podporządkować, a nie rzucać mu kłody pod nogi w taki sposób, że starasz się zawieszonego trenera przez WTA wprowadzić z powrotem do swojego teamu i totalnie tak naprawdę rozregulować całą hierarchię w swoim teamie. Także tutaj nie możemy w żaden sposób oceniać tego, w jaki sposób Goran Ivanisevic pracował z Jeleną Rybakiną, bo wygląda na to, że Kazaszka po prostu przez cały ten okres nie do końca była skoncentrowana na tenisie, nie do końca była pochłonięta w ten proces, który na pewno miał jakiś w głowie Goran Ivanisevic, tylko bardziej tutaj koncentrowała się na sprawach dookoła kortu, tak żeby spróbować w jakikolwiek sposób przepchnąć, no bo tak chyba można powiedzieć, Stefano Vukowa z powrotem do swojego teamu. No i nie dziwię się tutaj absolutnie Ivaniseviczowi, bo wygląda na to, że to jest absolutnie jego decyzja, gdyż on jako pierwszy o tym informuje, że nie chce dalej współpracować w takiej atmosferze, w takim teamie, w którym nie do końca wie, co z dnia na dzień może się wydarzyć i tutaj nie będzie absolutnie firmował swoją twarzą tego chaosu, który wprowadziła Rybakina. No i w pewien sposób tutaj przez brak swojej decyzyjności Jelena Rybakina też popsuła trochę bez wątpienia Iwanisewiczowi ten sezon. Jestem przekonany, że miał wiele, wiele ciekawych ofert, jeżeli chodzi o współpracę. Nie zdziwiłbym się, jeżeli nawet była jakaś od Huberta Hurkacza. No i oczywiście kości zostały rzucone, czasu nie da się cofnąć, natomiast Goran Ivanisevic oczywiście znajdzie sobie bez żadnego problemu pracę, natomiast robienie tutaj takiej trochę marionetki z Gorana Ivanisevicza pokazuje, że tutaj Elena Rybakina no, pokazała moim zdaniem brak klasy, brak wyczucia, brak szacunku do tego, jaką osobowością w świecie tenisa jest Goran Ivanisevic. Rozumiem, że może tutaj nie do końca jest w stanie trzeźwo myśleć, bo może też, tak jak mówię, uczuciowe sprawy wchodzą w grę u Jeleny Rybakiny, tego nie wiemy, ale na to wygląda z boku przede wszystkim, więc różnie się wtedy człowiek zachowuje, natomiast no tutaj bardzo, bardzo mnie zawiodła swoją postawą bez wątpienia Jelena Rybakina, no i życzymy oczywiście powodzenia Iwanisewiczowi w tym, żeby odnosił sukcesy jako trener w przyszłości, a żeby Jelena Rybakina jak najszybciej była w stanie się opamiętać i skoncentrować się na grze i nie marnować dłużej swojego potencjału, który jest bez wątpienia bardzo, ale to bardzo duży i kiedy Kazaszka ten potencjał wykorzystuje, to jest jak najbardziej wartością dodaną do damskiego turu. No dobrze, przejdźmy do kącika sportowego. Coco Gauff żegna się z turniejem w ćwierćfinale. No dobrze, przejdźmy do kącika typowo sportowego, typowo tenisowego. Coco Gauff żegna się z turniejem Australian Open w ćwierćfinale. Jest to na pewno pewnego rodzaju niespodzianka, bo myślę, że wielu z nas typowało, że dojdzie do tego półfinału Gauff kontra Sabalenka. Natomiast na drodze Amerykanki stanęła Paula Badosa, która w wieku 27 lat osiąga swój pierwszy półfinał rangi turnieju wielkoszlemowego. Wielkie brawa dla Hiszpanki, która pokazała znakomity tenis na wielkiej intensywności. Pokazała też, w jaki sposób można grać z Coco Gauff, z tą nową wersją Coco Gauff.
która popełniła aż 41 niewymuszonych błędów w tym spotkaniu. No i tutaj oczywiście wracamy do forehandu Coco Gauff, który zawodził bez wątpienia w tym spotkaniu. Natomiast to nie przyszło samo z siebie. Badosa znakomicie potrafiła zmieniać tempo gry. Oczywiście Hiszpanka budowała akcję ofensywną, szybką grą, natomiast nie bała się czasami zwolnić piłki do forehandu Coco Gauff, zmienić długości, czasami grać dłużej, czasami krócej, przez co Coco nie była w tym takim swoim komfortowym położeniu i coraz częściej miała problemy z odpowiednim ustawianiem się do piłek, a to oczywiście później miało bardzo duży wpływ na to, że zaczęła się szarpać podczas uderzeń i tych błędów z forehandu się nawarstwiało coraz więcej. Nie można powiedzieć, że to był katastrofalny absolutnie mecz Coco Gauff, 6 podwójnych błędów, choć te podwójne błędy zdarzyły się w takich momentach, które mogą być kluczowe. Kiedy Badosa prowadziła 2-0 w drugim secie, Coco wróciła na 2-2, no i wydawało się, że tutaj może szykować się mały comeback. Amerykanka prowadziła przy 2-2 40-15, no i tam pojawił się podwójny błąd serwisowy i błąd niewymuszony z forehandu, czyli takie drugie życie, powiedzmy, w tym gemie dała Hiszpance, no i taką wiarę, że tutaj nie wszystko jest absolutnie stracone, pomimo tego, że przegrała te dwa gemy z rzędu i pokazała swojej rywalce Amerykanka, że tutaj absolutnie nie jest tak, że ona wykorzysta każdą okazję, która się w tym meczu nadarzy, co na pewno też dodało wiary Badozie. Natomiast Coco Gauff przez cały ten turniej nie imponowała tak jak podczas United Cup, trzeba to sobie przyznać, to była niezła gra, natomiast przeplatana po raz kolejny wieloma podwójnymi błędami serwisowymi. Ten licznik około 37 się tutaj zatrzyma na podwójnych błędach serwisowych w 5 spotkaniach, co jest wciąż dużą liczbą. Więc Coco po raz kolejny pokazuje, że kiedy czasami jest zmuszana do tego, aby prowadzić grę, szczególnie z forehandu, kiedy ten rytm nie jest jednostajny, kiedy nie jest tylko i wyłącznie zmuszona do gry z kontry i przechodzenia szybko z kontry do ataku, tylko sama ma częściej tworzyć grę z różnych głębokości piłek, to wtedy faktycznie błędy się pojawiają. No i tutaj jest to na pewno pewnego rodzaju wskazówka dla Wima Fissette, dla Igi Świątek na kolejne spotkanie z Coco Gauff. Paula Badosa kontra Pawluczenkowa lub Sabalenka w półfinale. Jeszcze tego rozstrzygnięcia tego spotkania nie znamy, kiedy nagrywam ten filmik, natomiast myślę, że tutaj Arina Sabalenka powinna się spotkać z Badosą. Dwie wielkie przyjaciółki. Dla Badosy to jest już ogromny sukces. Myślę, że dla Sabalenki to nie jest zła informacja, że to Badosa, a nie Gauff jest w tym półfinale. Natomiast idźmy krok po kroku. Najpierw niech Sabalenka wygra swoje spotkanie.
I później będziemy mogli rozmawiać o półfinałach. Natomiast co do polskiej sekcji drabinki, czyli Igi Świątek, czy spotkania ćwierćfinałowe odbędą się oczywiście w środową noc naszego czasu. Najpierw na kort wyjdą Elina Svitolina oraz Madison Keys o godzinie 1:30 polskiego czasu, natomiast nie przed trzecią Iga Świątek kontra Emma Navarro, także godzina na pewno niełatwa, natomiast oczywiście zapraszam Was bardzo serdecznie na relację live z tego spotkania, ponieważ oczywiście nie możemy sobie odpuścić takiej okazji. Iga Świątek gra o powtórzenie swojego najlepszego wyniku w Australian Open i trzeba ją w tym zadaniu wspierać, także jak najbardziej będziemy to robić. Oczywiście zachęcam Was po raz kolejny do komentarzy. Dajcie znać, co sądzicie o sprawie Rybakiny oraz o dyspozycji Coco Gauff w ćwierćfinałowym spotkaniu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.